O takim artyście, który bardzo znany, bardzo popularny, malował piękne, drogie obrazy i kiedyś pewnego dnia odwiedził swoje rodzinne miasteczko, w którym wyrastał, w którym zaczynał swoją karierę. I przechodząc się po tym miasteczku w antykwariacie, w oknie wystawowej zobaczył swoje dzieło, swoją pracę, swój obraz. Obraz, który namalował na początku swojej kariery, jeszcze nie był znany. Wszedł do tego antykwariatu zobaczyć ten obraz, no i był taki już taki podniszczony trochę, zakurzony. Rama była troszeczkę pęknięta, więc ten obraz widać było, że nadgryziony zębem czasu. Ale on jako autor tego obrazu nie mógł wejść sobie i zabrać tego obrazu i powiesić go w domu. Musiał go wykupić. Musiał wejść do tego antykwariatu i zapłacić cenę za ten obraz, po to, żeby go wziąć do domu, oczyścić i powiesić go na należnym mu miejscu. Dla mnie to taki obraz. To, co zrobił Jezus. Stworzył nas. Jesteśmy Jego dziełem. Ale oddaliliśmy się od Niego z powodu grzechu. Byliśmy poranieni, zniszczeni, ale On zobaczył nasz stan i nie zostawił nas samych w tym stanie, w którym byliśmy, ale przyszedł i wykupił nas najwyższą ceną, jaką mógł zapłacić. Ceną przelanej krwi na krzyżu Golgoty. Zrobił to po to, żeby nas wziąć, oczyścić i postawić na należnym do nas miejscu, abyśmy na wieki mogli być z Nim.